Marka danego sklepu to nie szyld, to doświadczenie zakupowe, a doświadczenie zaczyna się od tego, co klient widzi, czuje i odbiera podświadomie. I tu właśnie wchodzi do gry oświetlenie od Multiled. Światło w sklepie to coś więcej niż widoczność. To sygnał dla klienta, jaką wartość reprezentuje Twój sklep. Jak odpowiednie oświetlenie pozycjonuje markę sklepu. Przede wszystkim tworzy atmosferę zakupową. Przyjazne światło sprawia, że klienci czują się bardziej komfortowo, spędzają więcej czasu w sklepie, a im dłużej są, tym więcej kupują. Podkreśla jakość produktów. Klient szybciej wtedy podejmuje decyzję zakupową. Wzmacnia wizerunek sklepu. Jeśli światło jest profesjonalnie dobrane, klienci lepiej postrzegają sam sklep, jego aranżację oraz obsługę. Kieruje ruchem klientów. Punkty świetlne prowadzą wzrok tam, gdzie chcemy, na nowości, na produkty premium, na promocje. Multiled to nie tylko światło, to strategia pozycjonowania Twojego sklepu. Gdy klient wchodzi, to czuje, że jest w miejscu, gdzie produkty są świeże, jakość wysoka, a przestrzeń przyjazna. Wtedy wraca częściej. Skontaktuj się z ekspertami od Multiled i wybierz najlepsze rozwiązania dla Twojego biznesu.